To be the undisputed.
Bo wczoraj miałem obejrzeć, ale zapomniałem. Ale dzisiaj muszą być, obowiązkowo.
Cracks in it.
I ja będę mógł wrzucić ja potem.
How about that I'm somehow now back to the underdog.
Ale wiecie co? Muzykę sobie wyłączę. Coś innego przełączę. Na coś innego. Tylko nie wiem, kurwa, co.
W całym kraju utrzymuje się wyż korzyści, a to za sprawą City Konta.
Byle co. Dobra.
Konkurencja szukasz <clears throat> w końcu Bentley, więc zapierdalaj więcej. Nie daj sobie wmówić, że spróbujesz i polegniesz. W nocy zwiedzamy już tylko fast foody. Bicik tu siada jak stary do wody. Ziomal codziennie przenosi tu góry. Zrobił trzy banie, a nie ma matury. Mordo, tu nikt nie śpi, białe zęby. Mamy temat w torbie W outficie EA7 dzisiaj pierdolić biedę. Ziomy przystojniaki, chodź jak się chcesz zabawić. W outficie EA7 dzisiaj pierdolić biedę. Ziomy przystojniaki, chodź jak się chcesz zabawić. Wszyscy w Gucci już odziani, jak weekend.
Powiem wam tak, tutaj ta miejscówka jest pojebana, nie? Po prostu pojebana. Tutaj jest taka miejscówka. Z drugiej strony już nie ma takiej.
My nie lubimy nudy, się z wami nie bawimy. Nie dotykaj
Tutaj ciężko mają tak przejebany, że szok, nie?
Pierdolę twoje auta, no i twoją kasę. Talent jest od Boga, latino, gang i kartel. Dla tych, co gonią marzenia.
Ładnie. Ale szkoda, że rykoszet. Patrzyna chce zginąć.
Ona jest piękna, wygląda idealnie.
Odbite to zostało. No to nieźle, nieźle. Bum. I po nim.
I tańczy tylko dla mnie. W outficie EA7 dzisiaj
Teraz zobaczymy, co w ogóle ciekawego będzie.
Chodź jak się chcesz zabawić. W outficie EA7 dzisiaj pierdolić biedę. Ziomy przystojniaki, chodź jak się chcesz zabawić. Wszyscy w Gucci już odziani, jak weekend to pijani. Weed się pali z kali, ona właśnie ściąga stani. Braciak zbiera na Lambo, u konkurencji szambo. Przeliczamy banknot, tutaj wchodzi się na hasło.
Ona ubrana w bieli róż, proszę mała, na mnie spójrz. To przecież jakiś anioł albo chyba raczej cud, bo ona jest gorąca i tak słodka niczym miód. Chcę ją tylko dla siebie, będzie moja i już. Ona ubrana w bieli róż, proszę mała, na mnie spójrz. To przecież jakiś anioł albo chyba raczej cud, bo ona jest gorąca i tak słodka niczym miód. Chcę ją tylko dla siebie, będzie moja i już.
Ładnie weszło.
Nie wiem.
Wchodzi na parkiet, każdy patrzy się, czy pójdzie ze mną zatańczyć, może tak i nie. Trochę zgrywa nieśmiałą, chociaż dla niej to mało. Whisky, cola, tequila, tak się wszystko zaczyna.
Ale powiem wam, dziwna taka sytuacja, nie?
Dłoni już się nie spina, powiedz mi mała, do domu nie znajdziesz drogi.
Ale to nie jest wina
A ona
z... Kuźwa.
się śmieje z moim marzeniem, ciągnie na parkiet,
Potem wam powiem.
mógłbym cały czas. Ona ubrana w bieli róż, proszę mała, na mnie spójrz. To przecież jakiś anioł albo chyba raczej cud, bo ona słodka niczym miód, tylko dla siebie będzie moja.
Coś wam pokażę, nie? Zobaczmy. Emeczka, gratulacje.
Ubrana w bieli róż, proszę mała, na mnie spójrz. To przecież jakiś anioł albo chyba raczej cud, bo ona jest gorąca i tak słodka tylko dla siebie będzie moja i już.
Staty są piękne, nie?
Ona ubrana w bieli róż, proszę.